Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dżejkob i witam was w pierwszym odcinku. Dalej jest świąteczne przejście z Doki Doki. Wróć. Delikatnie otwieram drzwi, czyli coś, o czym mówiłem w poprzednim filmie. Więc może bez zbędnego przeciągania ja sobie podwinę aż rękawy z emocji. Miałem problemy z odpaleniem tego moda, nie wiem czemu, ale już działa. Mam nadzieję, że mi nagle nie wywali jakiegoś błędu. Tak, oficjalne ukończenie gry są wymagane. Let's go. O! Już mi się podoba, bo inaczej się troszeczkę tego. Ja przesunę się może jeszcze troszkę bardziej, żeby nie było widać aż tak bardzo tego ramienia. <clears throat> Zanim zaczniesz grać, oto kilka ważnych ostrzeżeń dotyczących zawartości. 1. Ten mod zawiera poważne sceny przemocy i może wywołać obrzydzenie. Ten mod zawiera bardzo głośne utwory muzyczne. To wszystko miłej zabawy. O! O! O shit. Jakby to jest chyba już klasyka, że ja muszę przyciszyć to. Znaczy, żebyście wy też nie mieli tego za cicho. Okej, wydaje mi się, że tak będzie okej. Ja sobie po prostu przesunę trochę mikrofon. Przyciszę sobie trochę na słuchawkach, żeby mi było wygodniej. Okej. Uff. Zacznijmy nową grę. Wiadomo, Dżejkob już nie tamten Dżejkob, bo trzeba było troszeczkę wprowadzić zmian. O, to od razu tak z buta zaczynamy, okej. Docieram do domu Sayori i pukam do drzwi. Nie oczekuję odpowiedzi, bo i tak nie odebrała telefonu. Tak jak wczoraj, otwieram drzwi i wpraszam się do środka. Sayori? Naprawdę mocno śpi. Przełykam ślinę. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Budzę ją w jej własnym domu. To powinien robić raczej chłopak, co nie? Tak czy siak, po prostu tak musi być. Staję przed pokojem Sayori i pukam do drzwi. Sayori? Obudź się, głupku. Brak odpowiedzi. Naprawdę nie chciałem tak wchodzić do jej pokoju. Czy to nie jest swego rodzaju naruszenie prywatności? Ale naprawdę nie pozostawia mi wyboru. Delikatnie otwieram drzwi. Sayo... Ej, no to nie tak miało się za...
To nie tak miało się zaczynać. To miał być fajny mod. O mój Boże. Wiecie co? Jebać to. <laughs> Jest! O! O, dobra, zaczyna się. Docieram do domu Sayori i pukam do drzwi. Fotel też się zmieni za jakiś czas, bo chyba było słychać przed chwilą nawet tego skrzypienie. Docieram do domu Sayori i pukam do drzwi, nie oczekuję odpowiedzi, bo i tak nie odebrała telefonu, bla bla bla. Okej. Dobra, starczy tej zabawy. Szybko wbiegam na górę i przygotowuję się na to, co ma nastąpić. Delikatnie otwieram drzwi. What the... Shit! That's nice booba. No więc... Mogę to wyjaśnić. Błagam mnie. <laughs> Podoba mi się to. Otwieram drzwi z całej siły. Sayori! Czekaj, czy to nie będzie... Czekaj, gdzie to było? W Salvation? Chyba w Salvation. Gdzie otwieraliśmy drzwi, a ona jadła płatki. Słyszę głośne uderzenie zza drzwi. Ła! Sayori? Zerkam za drzwi i widzę Sayori leżącą na ziemi i trzymającą się za nos. Kurwa, przepraszam, Sayori. W porządku. Okej. Ty, co? One mrugają! Może następnym razem uderzysz mnie mocniej. And the Oscar goes to this boy. Delikatnie otwieram drzwi. Ja muszę zacząć kupować sobie jakieś takie sprzęty do nagrywania. Stary... <clears throat> Stary, co do cholery? Ups, nie ten pokój. Sorki, Natsuki. Zamykam drzwi. Ja nie potrafię już robić głosu Natsuki, bo ja bym taki miałem taki... Może nie zachrypnięty, ale taki... Nie wiem. Może te. Okej. O, to tutaj! A, zaraz. Kurwa.
Nie, to w grze. Myślałem, że to mój telefon. Delikatnie otwieram drzwi. Sayo... Okej, jakby cieszę się, że autor moda postanowił dodać cenzurę w tych miejscach. Jakby możecie się domyślić, że to jest cenzura w modzie, a nie na filmie, bo tutaj jest jeszcze black box. A! A! O mój Boże! Czemu nie pukałeś? Pukałem! Po prostu nie słyszałaś przez... Wibracje. Boże, to dlatego prześcieradła zawsze były takie lepkie, kiedy kazałaś mi je uprać? Dziewczyna ma swoje potrzeby, Dżejkob. A więc przestań się nimi zajmować i ubierz się na festiwal. Nie pójdę na festiwal. Czemu? Będę zajęta. Zajęta czym? Zajęta zabijaniem się? Masturbowałaś się przed zabiciem się? A co innego miałam robić? Nie wiem. Pomyśl o powodach, dla których nie powinnaś się zabijać. Chcę się dobrze czuć przed wyjściem. Czy to takie złe? <laughs> Tylko się nie zabij, Sayori, i chodźmy, dobra? Dobra, pozwól mi się przebrać. <laughs> Niszczyciel zabawy. Ja nie potrafię przy tym modzie głosu zrobić. Fuck. Delikatnie otwieram drzwi. Hej, Sayori, co tam? Nic takiego. Zabijam czas. <laughs> Oh, fuck. W każdym razie, przepraszam, że cię zostawiłem. Czas wisiał nade mną. Mam nadzieję, że nie byłaś zbyt zaskoczona. Nie chciałem podkładać ci krzesła. God damn. Nie martw się, Dżejkob. Ale naprawdę, wystarczy już z tego podprogowego przekazu. Naprawdę, powinnaś się zabić. O. O ty. Oh my god. Aha. Delikatnie otwieram drzwi. Sayori? To ja może ten, bo... Listonosz przyszedł, pa. <laughs> No, cześć Dżejkob! Podskakuje i kręci się dookoła, w końcu obejmuje mnie w pasie. Od kiedy jesteś taka niska? Od kiedy jesteś taki wysoki? Ja zawsze byłem wysoki? A więc co robisz w moim pokoju? Mam nadzieję, że nie liczysz na to. Nie! Nie, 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 nie. Jest dobrze. Gdybym chciał to zrobić, poszedłbym do Nacki. Dzięki bardzo. Okej, więc w tamtym wymiarze... Okej. Albo w tamtej rzeczywistości. Delikatnie otwieram drzwi. Otwieram oczy. Oto i ona. Co to by... Bój się go, wielbi go! Cieszę się, że przyciszyłem sobie na słuchawkach, a nie w OBS-ie. Delikatnie otwieram drzwi. A? Sayori, czy ty się gdzieś ukrywasz? Nagle czuję, jak coś owija się wokół mojej szyi i mnie dusi. Aha! Haha! Sayori nie zwolni uścisku, dopóki przed moimi oczami nie pojawi się mgła. Fuck. Czy to jest jakaś reklama? Szczęściara ze mnie, że udało mi się uratować dzięki mojej pętli do samoobrony. Pewnie się zastanawiasz, jak ją zdobyłam. Żeby chronić mój dom przed intruzami. Myślałem, że to będzie lekka przerwa. Powinienem patrzeć dalej w tekst. <clears throat> A więc powiem ci. Zadzwoń lub wyślij SMS na numer podany na ekranie, aby złożyć zamówienie. Bezpłatna konsultacja. Oh fuck, I'm doing this shit. Ciekawe, czy to jest taki actual numer jakiegoś salonu w Ameryce. Czekaj, przyciski. 503 893 9667. Nie, to nie jest prawdziwy numer, bo się nie podzielił. Oszukaliście mnie. Ale zaraz, <laughs> to nie wszystko. Zadzwoń w ciągu najbliższych 20 minut, aby otrzymać połowę swojej pętli. Psst, nie powiedziałaś, ile kosztują. <laughs> Racja. Kup jedną za jedyne 19,99. $20 into Polish złoty. Police.
$20 in Poland. How much is it worth?
It's 80 Polish złotys and 14 groszy.
Okej, jakby Siri czasami nie ogarnia, jak się mówi, jakby Polish rzeczy. I było $20 Polish Body. Być może ktoś mnie zaraz zgarnie. Ale no, 80 zł za taką linę. Wydaje mi się, że w jakimkolwiek sklepie budowlanym kupiłbym ją taniej. A jeśli zadzwonisz w ciągu następnych 10 minut, dorzucimy ci egzemplarz Doki Doki Cliché Club. Oh fuck, Cliché Club? Kurde! Tego jeszcze nie grałem. Nie zapomnij również o otrzymaniu darmowej miny do samoobrony. Ale miny w sensie, że face expression, czy miny w sensie, że dosłownie miny? To będzie twoje najlepsze wydane 20 dolców. <laughs> Co nie? Ta. Okej, chyba wyszło. <laughs> Dzięki, Jacob. Do usług. Aha, robiliśmy reklamę dla sklepu Sayori. Let's fucking go. Delikatnie otwieram drzwi. Czy to jest wcześniej wspomniany Cliché Club? <clears throat> Sayori! A! Jacob! Co ty tu robisz? Miałeś iść na festiwal. Nie mogłem. Nie mogłem przestać o tobie myśleć. To jest Cliché Club. Wszystkie chwile, które spędziliśmy razem. Pamiętasz, jak pojechaliśmy do Detroit? Ach, Detroit, takie jak pamiętam. Ale fajnie, prawda, Sayori? Sayori? Dokąd ona poszła? O! Rozglądam się i widzę dwie niewiarygodnie urocze maski narciarskie, które niosą Sayori, kopiąc ją i krzycząc. Te kurwy ukradły moją Sayori. <laughs> Nie, okej, jakby to jest tłumaczenie akurat angielskich żartów, które no na polski no nie mają sensu. Nie ma gówna w Detroit. Chodzi o to, że can't have shit in Detroit, że dosłownie nic nie możesz mieć w Detroit.
O. Musiałem gonić te dziewczyny przez dwie przecznice, aż uznały, że nie jest tego warta. Szalone czasy. Tyle razem przeszliśmy. I nie chcę, żeby to się skończyło. Sayori? A niech to, znowu się zabiła. Okej, to jednak nie jest takie klisze, jak mi się wydawało. Delikatnie otwieram drzwi. Dżejkob! Ja... Przepraszam. Przestań być cipą! E? Powieś się, dziwko, do cholery. O wow. Nie stój jak słup. Jesteśmy tu po to, by szokować, a nie po to, byś kurwa żyła. Nie ogarniałem tekstu. No już! Czekam! W porządku. Sayori podchodzi do swojego biurka. Bierze krzesło i zaczyna je przystawiać. Spojrzałem na swój nadgarstek. Ech, mamy opóźnienie. Oj, oj, Sayori się nie zabije. O, zaraz. Tak, zabije się. Tak czy inaczej, zrobię sobie grillowany ser. Jeśli nie będziesz martwa do czasu mojego powrotu, będę bardzo rozczarowany. Ej, wow, to było dosyć mocno dark. Delikatnie otwieram drzwi. Zaraz, nie tak. Ja powoli otwieram drzwi? Nie. Może tak. Lekko? Nie. Daj spokój, człowieku, nie mamy całego dnia. Muszę się w końcu zabić. Wiem, wiem, ale miałem już przygotowane rozpoczęcie. Muszę sobie tylko przypomnieć, jak ono brzmiało. Ja ostrożnie otwieram drzwi? Uprzejmie otwieram drzwi. Czule? Nie, to wciąż nie tak. Dyskretnie otwieram drzwi? Z wyczuciem otwieram drzwi? Otwieram drzwi w sposób politycznie poprawny? Gdybyś przykładał tyle uwagi do tego, jak mnie traktowałeś, pewnie bym się nie zabiła. Idź jęczeć do kogoś, kogo to obchodzi, Sayori. Ech, dobra. Durny ci pęłóż.